Panie marszałku, ale nie naruszyłem.
Nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi. Dziękuję bardzo. Też był pan w grupie umiarkowanych. Pytanie zadaje pani posłanka Izabela Leszczyna, Platforma Obywatelska. Proszę bardzo, pani poseł.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Państwo Ministrowie, Szanowni Goście. Mnie natomiast wystąpienie pana posła Kłosowskiego kojarzy się z innym przysłowiem. Kto z kim przestaje, takim się staje. Naprawdę, proszę państwa, pan poseł występujący w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość dał nam wątpliwą przyjemność przeżycia déjà vu. Ja przez dziesięć minut myślałam, że z mównicy przemawiają przedstawiciele L P R-u i Samoobrony w jednym. No i niestety. No tak. E, a raport N I K u, o którym pan poseł mówił, dotyczył, żeby było jasne, czasu, czyli o złym stanie bezpieczeństwa w polskiej szkole, dotyczył okresu funkcjonowania programu Zero Tolerancji. Natomiast, no szkoda, że pana posła nie ma. Pani minister, moje pytanie jest następujące. Otóż w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku polska szkoła przeżyła reformę programową. Nauczyciele się w nią zaangażowali bardzo mocno. Całe środowisko oświatowe naprawdę włożyło mnóstwo energii w tę zmianę. Chcieliśmy uczyć inaczej, chcieliśmy odejść od encyklopedyzmu, chcieliśmy uczyć umiejętności potrzebnych w dorosłym życiu, chcieliśmy odchudzić programy nauczania. Stąd moje dzisiejsze pytanie i proszę na, o odpowiedź. Czy naprawdę będzie wreszcie tak i jak my, nauczyciele, mamy w to uwierzyć, że rzeczywiście treści programowe zostaną z-, zmniejszone, bo nie da się nauczyć wszystkich wszystkiego w tym czasie, po prostu się nie da. Zdrowy rozsądek każe i czy państwo rzeczywiście podejmiecie ten trud, żeby nauczyciel w klasie mógł z uczniami dojść do zakładanych efektów? Bo takie są oczekiwania. Czy ta podstawa programowa rzeczywiście to wprowadzi? Czy w tym ma być lepsza od tej poprzedniej? Bo jeśli nie, no to szkoda pary. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.